Come on, mama, glitter in sky, glitter in my eyes, and it's red now. If you're feeling like a beer, living good, make up me and met me at the perfect time. No nie no, kolejny lat. I'm levitated. Far away, levitated. Yeah, yeah, yeah. I got you. All night, you're my starlight. I need you all night. You moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitated.
I'm one of the greatest, ain't no debating on it.
Gdzie mój Hmm.
I'm still levitated, I'm heavily medicated. Ironic, I gave them love and they end up hating on me. She told me she loved me and she been waiting, been fighting hard for your love, and I'm running thin on my patience. Needing someone to hug, even took it back to the basics. You see what you got me out here doing?
Aha.
Might have threw me off, but can't nobody stop the movement.
Ej, nie zauważyłam kolejny prezent.
Uh-uh, let's go. Left foot, right foot, levitating.
Jesus.
Pop stars, Dua Lipa with the baby. I had to lace my shoes for all the blessings I was chasing.
Na szczęście nie akceptacja tornado.
If I ever slip, I fall into a better situation.
Tornado to mi od razu wysłała milion memów.
So catch up, go put some cheese on it, get out and get your bread up. They always leaving you far, but you run together. Weight of the world on my shoulders, I kept my head up. Now baby, stand up, cause girl, you.
My baby, stand up. Cause girl, you, you want me, I want you, baby. No ale się cieszę, jest mój prezent urodzinowy. Mam ci wysłać, czy już masz? Ma starlight, I need you all night. Come on, dance with me. A ja muszę sobie dopiero kupić. Bo je wysłałam. Dobra, Money Rain. All night, come on, dance with me. Dużo tego tutaj jest. Make up for our life, yeah, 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 yeah. You could far away to need tonight. You could far away to need tonight. Oh. Jedna osoba pisze, że Jessica Jericho tutaj. Johnson.
And even if I wanted to, I can't stop. Yeah, yeah, yeah. My love is like a rocket, And I'm feeling so electric,
Nie ma live. Ja chcę to po prostu to nagrać. Yeah, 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 yeah. No bo po co live? Nie chce mi się odpalać już YouTube'a, jak tu wszystko są. Jeszcze później mnie wywali i oni się pomyślą, że ja gdzieś poszłam. I got you, moonlight, you're my starlight, I need you all night. Dance with me. O! Kolejny prezencik. Ogólnie jak oglądaliście film z prezentami, to Uni, super, thank you very much. LUANKA, Japanka. Far away to need tonight. Dobra, mamy Samsunga, więc mogę sobie coś takiego odpalać.
Dobra. Tam dajemy chcę. A ogólnie kupuję ten pak, więc mogę sobie rozdawać pozderka ile chcę. Będę miała na zwierzaczki, ha, ha, ha. Dobra, wysyłamy komuś, żeby wbił level. <laughs> Masz wbić level. Masz być, wbić level. Mm-hmm. You want the timeless song. I wanna change the game.
Like modern architecture.
O, ale szalejesz.
Your way. I know you like this beat, 'cause Jeff been doing the damn thing.
Yes.
You wanna turn it up loud.
Um, yes, um.
Future nostalgia,
No musimy mieć chyba jakieś konfetti. Co? Hajs już lata, to potrzebujemy jeszcze konfetti. Za głośno ta muzyka. Coś nie pykło. Zawsze pyka. No dobra. To co tutaj jeszcze robić? Jak uśmiechać się i nosić moje ciuchy.
Can't be a rolling stone if you live in a glass house.
Ogólnie kupuję pakiet, więc taki prezent mój urodzinowy.
One day you're gonna If I'm out here showing my face.
Zapraszam na licytację. Licytację. Czemu on się... Czemu ono się smuci? Biła levelem. Trzeba jej dać pozderko. Za dwadzieścia pięć. Jak szaleje, to szaleje. Party! Nie bądź smutna. Tutaj nic nie ma robić. Jeszcze Dua Lipa. Moja idolka. Oh my, oh my. Dlatego, że jesteś moją fanką, oczywiście nie ma za dwadzieścia pięć. Nie ma za dwadzieścia pięć.
You ain't built for this. You can't get with this.
Nie.
You ain't built for this.
Nie ma za dwadzieścia pięć.
You ain't tough enough.
Luana.
I can't teach a man how to wear his pants.
Kupię. Za dużo napojów aby. A. Names of the type packet I made no mouth. You. Nie mam. Krzaki. X D. Krzaki. Recipe packet care myself. Jimmy Kilmarker na pewno by tak nie przyszedł na moją imprezkę.
Mniej mówienia, mówienia, więcej tańczenia. Więcej pozwerek. Nie sypię się. Dobra, grawitka. Dostaniesz dwadzieścia pięć. Dlatego, że mam już czterysta.
I've always been the one to
Jej, kocham te hiciory.
Had to love and lose a hundred million times. Had to get it wrong
Wbijamy mi level. Mi. Wbijamy mi level. Dobra. Bierzemy sobie
I hope I'm not the only one that feels it all.
Pychypy.
Are you falling?
Jeszcze. Ja biedny w diaks. Ja nie. Ja wbijam level. Grawitka, jeszcze trzeba tobie coś dać. Już dawałam za dwadzieścia pięć, dobra. O, thank you very much. Love with the one that could break my heart. Nie wnikać, że tak źle śpiewam. Jestem fatalnym wokalistą. Jeszcze tysiak! Jeszcze jeden K. Jeszcze jeden K i kończymy. Nie brakuje. jeden K. Nie wbiłam. Jakim cudem? What the hell? Jest! Wbiłam! Wbiłam ten level! Jest! No nareszcie! Jest! Jestem bogata i jeszcze level. O Boże! O Boże, o Boże, o Boże, o Boże. O Boże, o Boże, o Boże, o Boże. Nadal nie mogę w to uwierzyć. Nadal nie mogę w to uwierzyć. Wbiłam level! Jest! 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 Wbiłam, wbiłam, no nareszcie! No nareszcie wbiłam ten se... Czemu chciałam powiedzieć setny? Niedługo... Niedługo muszę wbijać.
I wow. pięćdziesiąty ósmy level. No nareszcie. And I'm falling in love with one thing could break my heart. Bardzo mi pomagacie pozdrami. Gratki. Końcówki. Chyba już kończę. Teraz <coughs> Z hello trzydzieści dziewięć K. Nie mogę napisać? No dobra, sami się dowiedziecie, ile mi zostało, jak oglądacie mój kanał i dziękuję wszystkim za to zgromadzenie. Masz zaraz sto, wow. No. Nie tak zaraz w sumie. Wczoraj wbiłem. Aha. Aha, no dobra. Aha, no dobra, daj. Dawać pozdrana, ale ja już nie będę chyba dawała pozdro. Już mam na was jakieś ponad sto pozdro. To nie zaraz masz setny poziom? Wow. To jakieś dwa miesiące i pół. Może dwa kropki, bo na, nawet tego nie rozumiem. Zależy, ile dam pozderek. Ta piosenka i koniec. Ej, Lili! Mamy ten matching taniec. Polski matching. Oby znowu mi głos nie wyszedł jak jakiemuś kidu. You got me in love again. Chyba kupię sobie zmieniacz głosu. Ej, idealny taniec do tego. O Boże, o Boże, o Boże, idealny taniec do tej piosenki akurat. Dobra, grafika oczywiście dodajemy. O, dajegi. Robimy spam dajegi.
Zapraszamy do Jegi. Touch me so I don't know. Twoje zaproszenie. Ja z... Ja z... A ja miałeś polską odklejkę. dwadzieścia sześć ka do levela. Uuu. Ja nie pomogę, bo oczywiście zbieram na zwierzaki. I dostałam takie, taki okrzan od Sapphire Tornado, że muszę mu kupić świnię i konia. Świnię i konia, rozumiecie? Taki okrzan. I jeszcze muszę mu, mu to dać. Ja mu kupuję V I P-y, daję mu różne rzeczy z eventu, zwierzaki wszystkie ma ode mnie, a on tak się do mnie odzywa. No rozumiecie to? Bez urazy Sapphire Tornado jest. Więc no, Sapphire Tornado, masz moją, moją przepiękną owcę. Ej, jakaś nowa na... Glinger. Kolejna życzonka. You got me in love again. Ostatnia pioseneczka i już. Napy to moje paliwo. Napój napy to moje paliwo. Super. Ja też sobie wezmę paliwo. Paliwo. Luany, Lili, Jesus. Jesus kto tu? A, Jesus ma to z pakietu. Dobra, Jesus ma z obecnego, a ja mam peral. You got me in love again. Mi tu. Od dzisiaj, od dzisiaj piszę mi tu. Od dzisiaj będę pisać tak. Hmm. Wszystko. Jedzenie i napoje. Dobra, coś sobie tutaj zjem. Coś sobie napiję się czegoś. Dobra, dobra. Creepy drink. Nie mam jeden. Trzeba oszczędzać. Dobra, zjem robaki. Robaczki z torby. Robaczki z torby. Ile tu hajsu lata. Ofiara jedząca robaczki z torby. I szukam Celestial Galaxy. Ja mam, ale próbuj. Dyky, wiem, że to y, Uroluana, ale zapraszam na nocowanie tylko baby. To nie nocowanie.
To nie nocowanie. No, I want you, I know you can. Nie obrażaj się, siostro, on jest tak milutki. Wiem, ale ja zapraszam na nocowanie. A czy ja robię nocowanie? Tylko dla was. Nie obraź się, proszę. Come on! A jak chcecie wiedzieć, które są moje urodziny, to lepiej napiszcie w komentarzu i mnie jakoś to wam na prywacie może napiszę. Love! O Jezu, się, ja się ptasim mleczkiem krztuszę. Ile to już trwa? Muszę kończyć. Bachor mi włazi do pokoju. Muszę kończyć. Pa, pa. Od kiedy papa się na koń... Dobra. Let's get physical.